Myślę, że jest dla ludzi, którzy już, można powiedzieć, zjedli <laughs> zęby na pełnej klatce i chcieliby jakiegoś odświeżenia. Chcieliby czegoś nowego, chcieliby jakiegoś odświeżającego sprzętu, który daje troszeczkę, można powiedzieć, inny pogląd na to, jak jesteśmy w stanie w ogóle robić zdjęcia. Ale na pewno nie jest to aparat dla ludzi, którzy chcą mieć taki omnibus, jedną konstrukcję, żeby nią robić wszystko, ponieważ jednak filmowo on po prostu totalnie sobie nie daje rady. Zwykłe Full H D w trzydziestu klatkach i to są różne Full H D w trzydziestu klatkach. W tym wypadku akurat niestety nie oczarowuje ten obraz jakkolwiek, po prostu jest słaby. Telefonem realnie można nagrać lepiej. Na pewno nie jest dla ludzi, którzy liczą każdy gram w podróży, którzy po prostu skupiają się na tym, żeby mieć jak najbardziej kompaktowy sprzęt, a nie na tym, żeby ten sprzęt był jak najlepszy. Oczywiście gdzieś też jest w tym segmencie złoty środek kompaktowości i jakości, co nie zmienia, że po prostu no, nie ma czegoś takiego jak kompaktowy średni format. <laughs> Tutaj niestety nie możemy iść w żaden sposób na ustępstwa. I też kolejnym minusem jest to, jeśli chcielibyśmy sobie kupić cały zestaw szkieł do Fujifilma G F X, no jednak to są większe koszta realnie.